Jesteś bardzo tajemnicza. Nie chcesz ze mną rozmawiać o Iwo, o opuszczonym Ivo domu. A teraz jeszcze o swoim to szefie. Złości Cię to? Intryguję. Powiesz mi chociaż, co Ci zrobił? Kto? Federico. Zniszczył mi życie. Iwo też? Zostawmy to. Powiesz mi, co się stało? Hmm? Nie uwierzyłbyś. No, si Chyba nic mnie już nie zdziwi. No, dalej mów. Zdaje się, że Florencja jest w ciąży. Okres jej się spóźnia. Nie wiem, czy mam Ci gratulować, czy współczuć. Przestań. Co zrobicie, jeśli to prawda? Jak to, co zrobimy? Co to za pytanie? Urodzi je i będę szczęśliwym ojcem. Nie pamiętasz, jak się czułeś, gdy Andrea powiedziała ci, że jest w ciąży? Nie możesz porównywać Andrei i Florencji. To dwie zupełnie różne osoby. Mają inną osobowość i tak dalej. Ucieszę się, jeśli będę miał dziecko. Łatwiej zapomnę o. o czym chcesz zapomnieć? Nie rozumiem. A co mówiłeś przed chwilą? Co? Czekaj. Jesteś pewien, że kochasz Florencję? Dotwarzy ci w czapeczce z daszkiem. Nawet mi nie przypominaj. Witajcie. Nie raczyłeś przyjść do biura. Przepraszam? Przyjdę jutro. Czekałem dzisiaj. Spisałeś wypowiedzenie? Tak. Chcę je zobaczyć jutro z samego rana. Dobrze. Nie przejmuj się. Nie może ci tego zrobić. To wszystko przeze mnie. Wcale nie potrzebuję tej pracy. Nic nie rozumiesz. Czego? Że go kochasz? Posłuchaj. Iwo kocha ciebie. A ty i jego. Dlatego uspokój się, idź do niego i powiedz mu, co czujesz. Zobaczysz, że wszystko się ułoży. Nie rozumiesz. Rozumiem. Nie kryję, że chciałbym być dla ciebie kimś więcej niż przyjacielem. Ale najbardziej zależy mi na twoim szczęściu. Nie rozumiesz. Czego? Mi Iwo to mój brat. Kocham swojego brata. Ayúdame, Pomóż mi. Ayúdame. Mili. nie nie denerwuj się, spokojnie. jesteś pewna ale wstyd. Nie wstydź się, skąd wiesz. Mama była pokojówką w rezydencji, a pan zgwałcił. Wiem, że to boli. Oni się kochali. Ale nie poszedł za nią na koniec świata. Wybrał pieniądze. Uciekła i urodziła mnie w klasztorze. Powiedziała ci o tym? Umarła podczas porodu. O niczym nie wiedziałam. Chodźmy do domu. Nie, nie zostawię cię tutaj. Zadbam o ciebie. Naprawdę tego chcesz? Wiesz, że Iwo cię nienawidzi? I dobrze. Powiedz mu prawdę. Nigdy. Tak byłoby najlepiej. Nie może jej poznać. Przyrzeknij, że nikomu nie powiesz. Przysięgam, ale to błąd. Nie. Nieważne. Chodźmy do domu. Nie mogę. Na pewno? Na pewno. w razie czego zadzwonisz, niezależnie od pory. Zgadza się? się. Tak? Uważaj. Trzymaj się. Ciao. Pytam, co tu robisz? Wyjaśnię, mój dziur. Dobrze. Dobranoc. Dobranoc. Nie ma czego wyjaśniać. Dobrze wiesz, że go nie znoszę. Nie mogę go tragar. Musisz się uspokoić. Nie znosisz kuzyna ani serfia. Czym ci on zawinił? Nie zmieniaj tematu. Co on tu robił? Ale chciałam porozmawiać o czym? O Chciałaś porozmawiać z nim o Milagros? Wiem, że się z nią przyjaźni. Poprosiłam go, żeby zabrał ją z rezydencji, jak najdalej od ciebie. Dlaczego? Cały czas myślę, że ona jest blisko ciebie i cię kusi. Nie kusi. Nie, kusi. Nie zwracam na nią uwagi. Nie jestem taka pewna. Nie wierzysz? Nawet się do niej nie odzywam. To nie ma teraz znaczenia. Liczy się to, że cię kocham. Nie chcę, żebyś się martwiła. To źle wpływa na nasze dziecko. Wejść. Przepraszam. Ile Proszę. Co to jest? Moja rezygnacja. Chciałbym porozmawiać. Jestem zajęty. To naprawdę ważne. O czym chcesz mówić? O tobie. Składam rezygnację. Nie mam ukrytych motywów. Jak to? Nie chodzi o firmę. Nie podobało mi się to, co wczoraj się stało. Stała się krzywda tobie i Milagros. Uznała, że to jej wina. Raczej ty ucierpiałeś. Ta rezygnacja nie ma wpływu na moje życie. Ale tak nie może być. Ta sprawa jest dla ciebie przykra. Przepełnia cię złością. Żenisz się, dobrze żyjesz. Co ty wiesz? Nie bądź zły na Milagros. To dobra dziewczyna. Nie miała lekkiego życia, ale to jej nie zepsuło. Jest tylko człowiekiem i nie chciała cię skrzywdzić. Nie chciała, nie? Naprawdę cię lubi. Zaatakowała cię, żebyś o niej zapomniał. Kocha cię, ale nie jest w tobie zakochana. Uznała, że tego nie zrozumiesz, więc zagrała. Rozumiesz? Nie. Kocha cię jak przyjaciela. I brata. Wie, że związek z synem szefa nie ma szans. Dlaczego tak się zachowała? To wszystko. Może to ci pomoże się uspokoić. –Ciao. –Powodzenia. –Cerchio? –Si. E... –Ciao. –Powodzenia. –Ciao. Iwo nie ma w domu Ja nie do niego Ani pana Federico Nie chodzi o niego, tylko o Mili O mnie? Tak To ważne Słucham? Nie tutaj Tutaj pogadamy Siadaj Co jest? Iwo ma się źle. Nie jestem lekarką. To przez ciebie. Czyżby? Do tego Florencja chyba jest ciążą. Iwo chce dziecka, żeby zapomnieć. Zapomnieć? O tobie. To nie jest nie można wykorzystać dziecka, by o czymś się zapomnieć Powiedziałem mu to samo Kochasz go? Pogódźcie się i skończcie wtedy no głupie Nie mogę Nie kocham go Niech żeni się z narzeczoną Nie mów tak Nie wierzę ci, przecież szalejesz za nim Mylisz się Nawet o nim nie myślę tylko się nim bawiłaś? Tak jak on mną. Spotkaliśmy się kilka razy i to wszystko. Już mi przeszło. Wy zmieniacie panny jak rękawiczki. Ale żadnych ale. Zajmij się kumplem, bo ja nic nie zrobię. Dobrze. Tak, Też bien. mama. Widzisz sama? Ten sam facet zepsuł nam życie. Dlaczego jestem córką Federico? Yo me mandé un Rozmawiałem z Milim. Con Mili de... Powiedziałem jej o tobie. De vos? Eh? De qué? Por, Dlaczego? Porque, porque sí, Chilo, bo jesteś moim przyjacielem. Que Chciałem que dobrze. Ella, Zmusiłem ją, by wyznała miłość do ciebie. Y bueno... Miała powiedzieć, co naprawdę czuje. co powiedziałem? Qué Sorry, loco. Zmusiłem ją. ¿Qué te dijo? Co wyznała? No no, że cię porado. nie kocha. Jak twoje serduszko, Mejor. lepiej? O wiele. Mejor. Dziękuję. Dziękuję. Za co? Za wsparcie. Faceci lubią podrywać dziewczyny, ale gdy widzą ich wady, uciekają. Masz złamane serce. Wkrótce się zagoi. Jak mogłam zakochać się w... Do końca. Jak mogłaś się zakochać się we własnym bracie? Milie, Kocham cię, A będę cierpliwie I... czekał. Que yo, eh... que Ivo lo Nie wierzę, że zapomnisz no, no, o Iwo, no, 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 ale armiro, obdarzysz has... go właściwym uczuciem. A poner en el lugar de tus afectos, Mam pewną no, nadzieję. I. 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 Marzy o tym, że kiedyś mnie pokochasz. Cześć. Przepraszam, pijecie kawę? Mogę się przyłączyć? Jasne. Zostań. To dla ciebie. Co to jest? Twoja rezygnacja, nawet nie czytałem. Dziękuję. Źle się z jej powodu czułam. Chcę Was przeprosić. Zachowałem się niewłaściwie, szczególnie w stosunku do Ciebie. Nie jestem Twoim wrogiem i wiem, że nikogo nie skrzydłam. Chciałbym, żebyśmy zostali przyjaciółmi.